Wiaterek się ruszył na podhalu. Coś tam powiewa parę metrów na sekundę. No i wiatraczek tutaj coś wykręca. Niedużo, bo niedużo. Grzałka jest tutaj podłączona 2 kW, 2000 W do niego. I tu mam podgląd. Na górze mamy napięcie, wolty, a tutaj mamy wolty i ampery. 80 voltów kręca. A ile mamy na bojlerku? Zobaczmy. Prawie 60 stopni. Tak, piec rakietowy pracuje. Piec rakietowy pracuje. Jeszcze spalam zrębki. Troszkę węgla dodaję. No już miesiąc, ponad miesiąc palę tymi zrębkami, więc jest oszczędność na węglu. Taką mamy temperaturę na piecu zadana 66, w sumie 65 to jest wystarczająco. I wtedy nagrzewa się też bufor 300 litrów. Tak, a wiatrak go wspomaga. Ponad 100 V wykręca. Całkiem fajnie. 100 V, 8 amperów, no to mamy 800 watów, tak. No, gdyby tak 800 watów było cały czas, no to by coś podgrzewało bufor.
Zobaczmy, jak wiatraczek się kręci. Teraz trochę słabiej wieje, powiewa. Są podmuchy, czasami mocniejsze. Nie wiem, czy coś tu będzie widać, czy nie. Słabo widać, bo już jest pod wieczór, po 18 godzinie. Zobaczmy na stację meteo. Widzimy tutaj 3,1 teraz było, więc szału nie ma. Jaka temperatura? Prawie 7 stopni na polu. Tutaj mam źle ustawiony czas. Nie wiem, czemu mi się przestawia. I godzina jest do przodu. Także jest 18:15 tak naprawdę. 3,7. Takie zefirki. Podejrzewam, że do 5 metrów na sekundę czasami może dmuchnąć. Ja wykręcę ponad 100 V. Zobaczmy na Windy, jaka sytuacja. <clears throat> Bukowińce. No i widzimy tutaj na górze 5-6 metrów powiewa, a poniżej podejrzewam, że na Kasprowym, bo u mnie tyle tutaj nie dochodzi wiatru. Chyba że czasami jakieś strzały, ale wątpię. I co? Kasprowy Wierch i mamy, widzimy 9 metrów na sekundę. Godzinę temu 17 minut odnotowano. No więc u mnie jest połowa z tego. Tutaj jest najmocniej dmucha na Chopoku. Chopok na Słowacji. Tutaj przeważnie wieje najmocniej. 21 metrów na sekundę. Minus 1. A na Kasprowym 1. Także tak sytuacja wygląda. Także dzisiaj, jak widać, <clears throat> ma w nocy powiewać, tak? Do jutra, do południa, powiedzmy.
Nie widać już. Ciemność widzę. Ciemność widzę, tak. Słabiutko. Także do 6 metrów na sekundę u mnie są podmuchy. Prawdopodobnie i tam, jak widzieliśmy, było ponad 100 V. Jakieś 800 watów ponad. Przy tylu metrach na sekundę. 2,7. Słabiutko. Zefirek. Delikatny. Zobaczmy jeszcze na wykres tak na szybko. No i faktycznie do 6 metrów był powiew, niecałe nawet. Tak sprawa wygląda z wiatrem u mnie dzisiaj.